Dobry, z tej strony Luigi, a ze mną jest
Pogromca staruszek.
Pogromca Staruszek dokładnie. Używa mikrofonu na przycisk, to mi się nie podoba, ale trudno.
Niestety.
Znasz zasady, prawda?
Nie za bardzo, mógłby się objaśnić.
Nie zbieramy inteli, nie leczymy się dopiero gdy kogoś zabijemy. Możemy. Jeśli nam trafi się heavy, to zmieniamy klasę, chyba że chcemy grać z heavym. To od ciebie zależy.
A gramy tymi samymi klasami po kolei, tak?
Nie. Wybieramy zawsze randoma plus na początku.
Okej.
Na początku wychodzimy kim chcemy.
Spoko.
I jak się trafi heavy, to zmieniamy.
Lecimy?
Chyba że chcesz grać na heavy'ego, bo ja osobiście nie lubię, a jeśli ty chcesz, to...
Lecimy?
Okej, lecimy, czekaj, tylko zmienię klasę, bo nie chcę tu brać. Chyba zacznę w ten sposób dzisiaj. Dobra, jestem gotowy, wychodzimy. Pewnie skauta wziął. Często ludzie tu biorą skauta na początku. Taka prawda. A. Elo. Elo.
Oj, nic ci nie zabrałem.
Zabrałeś 40 damage'a.
Nie. Nie chcę. Mogę zmienić medyk.
Medyk jest OP, bierz go. Nie ma zmieniania klasy, tylko heavy'ego, przykro mi. <coughs> Idzie. No chyba, że by się krytyk trafił. O, kaczuszki.
Bo znowu.
Ej, no ty musisz dłużej ten przycisk trzymać, bo naprawdę ci mocno przerywa. Jak już ten.
Okej.
Bo ty takie... A, jakie playsy chciał zrobić? Ale coś nie wyszło? Problem jest w tym, że szybki jest respawn tutaj dość, więc naprawdę mało czasu na leczenie się. Ale tym razem chyba zdążę. Już biegnę. Kto tym razem? Mhm. Wyszłeś już?
Tak wyszłem.
Ciekawe. A gdzie jesteś?
A ci powiem.
Czyli szpiega masz.
Nie.
To chodź na most. Gdzie ty się chowasz?
Halo?
No ej.
Chamstwo?
Chciałem na ciebie wejść, ale...
Mhm. Chciałeś. To dobre słowo. Ale twoją czopkę wyjebałem. Brak szacunku do ciebie w ogóle. Najwyraźniej żołnierz był dobrym wyborem. Aha, Demoman. Wywalony.
<clears throat> Chyba przegram.
Nie obraź się, ale chyba jak na razie każdy ze mną przegrał. Co mnie trochę dziwi. Bo byłem pewien, że niektóre osoby mnie pokonają, po niektórych nie wiedziałem, co będzie.
Niestety mogę trochę ramić snajperem.
No, lamisz, dlatego trafiłeś mnie w powietrzu.
Co? No niestety, moja myszka jest dziwna, klika dwa razy, więc to był przypadek, wielki przypadek.
Mhm. Ale zabiłeś, to się liczy.
Szczęśliwy. No, naładuje się, to puszcza od razu. Serio, myślałem, że przyszłeś obok.
Jakiś dziwny ten serwer, strasznie knockbackuje wszystko, nie? Przywalisz czasza, to poleci na pół metra. A nawet dalej. Dziwne.
Znowu medek.
To chodź tu. A tu jesteś. O kurwa. Zapomniałem, jakie strzykawki są OP. Zadajesz mi 150 damage'a w sekundę, nie? Chore. No dobra, nieważne, już wygrałem po raz kolejny. Tylko może zmienię sobie to, bo nie wiem, czy to mi jest tak potrzebne. No wezmę pierwowzór, bardzo wygodnie się trzyma.
Nie, nie, błagam, nie, zmień klasę. Uczciwie nie tak trzeba.
Kurwa, jaki rocket jump! Cud jak przeżyje! Ewakuacja do wody? Powiedziałem, że to cud jak przeżyje. Mówiłem. Ale kurwa, jak ja zjebałem tego rocket jumpa, to po prostu samemu sobie zadałem 100 damage'a, nie na wstęp.
Nie, nie wierzę.
Bo zjebałem i jeszcze spadłem, no to kurwa, ja dziękuję.
Jeszcze jesteś już na moście?
Biegnę. Tak szybko jak moimi małymi nóżkami mogę. Ach, ale wygodnie się trzyma tą rakietnicę, nie powiem.
<laughs> Ona mi kiedyś przypominała. Ja będę cenzurował raczej.
Co ci przypomina?
Wielkie ty.
Pewnie tak, a co? Gabi pójdzie dzisiaj? Pójdzie z Gabi?
Okej, Gabi, pójdziesz? Do sklepu dzisiaj. Dawno nie byłaś. To niewiele. Daj radę.
No, w końcu może być.
Ale ona zawsze się zamyka, jeśli coś by było tylko przeciwko niej, jak ja tego nie lubię.
Gdzie jest?
Jestem z powrotem. Cięcia nie będzie, nie chce mi się.
Okej.
Zacznij od bite, milordzie.
No wiem, powietrze.
Mhm. Czekam.
Nie, nie lubię tej klasy. Staram się lubić.
Tak też można.
Dobre staty. 2-1. Heavy? Nie.
Hmm.
No.
Nie no dobra, już ja pójdę, bo zanim moja siostra pójdzie stąd do sklepu, to to byłby cud. Siostra bardziej leniwa ode mnie, to już jest cud. Nie sądziłem, że może być to bardziej leniwy ode mnie. A jest. Gdzie jesteś? Snajper kampi?
Nie, ale ty nie wchodź.
A. Oczywiście. Fajne mini działko.
To. Sorry, że wróciłem do bazy, ale chciałem zmienić broń. Bo nie tą, na hejrę.
No to. Shit!
Nie leczę się, nie leczę się.
No to chodź tu. I wywalaj. <coughs> Trochę chamsko cię potraktowałem, wiem. No to było głupie. Nie wiem, co ja chciałem zrobić, nie pytaj. Ale mam wafelka. Dlaczego by na nagraniu nie zjeść wafelka? Nie wiem. Dlatego to zrobię. Jakiś dziwny ten wafelek, ale dobra. Dobry nawet. Gdzie jesteś?
Myślałem, że wolniejszą klasą. Kryt! Kryt!
Mhm.
No. Ładnie na razie. Chociaż nie wiem, jak mi pójdzie.
Głupio podszedłem.
Brawo. Dobry kill dla mnie. Chwilę, ja spierdzielam do bazy moim lewarkiem.
<laughs>
Nie mów mi, że żołnierz.
Mhm.
Znienawidziłem już tą klasę. A jeśli nie to, że psuję, ale wziąłem swoją zakoszoną golonkę, która jest oryginałem i ma serię zabójstw.
Mhm. Mhm. A ja raz stwierdzam, że gówno jest inteligentniejsze ode mnie.
Pewnie mnie słyszysz, ale to tam.
A ja siebie słyszę. Czyli za szpiega masz.
Nie, ale ja cię słyszałem, jak byłem na powierzchni, więc powinieneś mnie słyszeć. Słyszeć.
Ja już jestem na moście. Aha. Dobra. Unikanie rakiet to podstawa. Remis.
Serio?
Aha, jakiś Ditmał 5 dochodzi do gry, czyli za niedługo kończy pojedynek, bo niestety. Ludzie są wredni, nie wychodzą.
Hej. O, może być. Kogo masz?
Coś, kogoś fajnego.
Już wiem. Ale z apteczek można korzystać?
Nie, z niczego. <coughs> Dlatego inżynier jest dość OP. Choć ja sobie jakimś cudem poradziłem przeciwko Rico samym ten. Samym scoutem. Dobra, nie będę korzystał z dispensera.
Prawie.
Aj. Emocje, emocje, emocje. Nie odpychaj mnie, spierdzielaj.
Miałem trafić, ale dobra.
Cieszmy się chwilą, kupi ten idiota nie wszedł do gry. Dobra, uleczony dispenser zawsze OP.
Kilka razy już heavy'ego miałem.
Ja raz chyba.
Aha, elo. Zostaw mu. Dobra, jesteś chujem.
Ja.
Będziesz tam siedział?
Pewnie tak.
Hehehe. Pif paf, pif paf, pif paf, pif paf. Przeładowanie. Pif paf, pif paf, ty kurwo.
No. Musiałem oczyć.
Nie zgadnę, co się stało. Chciałeś pójść do mnie, skoczyłeś i automatycznie działko cię trafiło i ten, zginąłeś od upadku.
Wiem, widziałem to.
A ja nie. O nie. Panie, panie, pan ma downa i spadł pan.
Ej, panie! Panie!
Panie, pan ma w ryj.
Czemu pan mnie zwalił?
Aj kurwa.
Gdzie jest?
No w ryj ci się dać!
Pytanie, czy można korzystać z amputatora, który daje 3 plus tego?
No, każdej broni możesz używać. Nie wiem, co byś nie miał używać.
Polecił w końcu, nie?
No, siema scout.
Myślałem, że już...
No, ale mnie wyjebał. Wiedziałem dać działko na wierzch, nie kurwa, ale dobra, ta klasa cię pociśnie.
Ileś. O, słyszę.
Chyba bity robię.
Słyszę tylko skocie.
Ja się staram być zabawny w przeciwieństwie do ciebie. Ty nie jesteś zabawny, ty jesteś gównem. Ale czemu cię nie trafiam, to już inna historia. Co miałem skryta kolejna fajna historia. Chcesz usłyszeć?
No. Czemu krzyczałeś spać?
Najważniejsze to przewidzieć przeciwnika. Naprawdę.
Gdzie jesteś?
Na twoim balkonie już chodzę.
Aha, ja chciałem tam iść.
No nie, ja marnowałem ammo na głupie zabawy, pierdol się. Epilepsja.
Gramy raz w papier, kamień, nożyce?
Można. I tak przegrasz.
Albo jednak nie. Chcę zostać tam.
<clears throat> Aha, czyli masz inżyniera, pomyślałem sobie, dobra, pierdolę to. Nie, nie grasz nim w papier, kamień, nożyce, tak? Nie takich się pokonywało. Dobra, poczekam, aż się obróci, idziemy. Bijemy pana z epilepsją.
Nie, nie zdążyłem!
I na dobitkę rozwalamy jego działko. Mówiłem, że nie takich się pokonuje.
Tak, mam 5 killi, bo...
No nie, Bajro.
Nie odwracaj się do mnie
Nie obracaj się do ciebie plecami, a czy chociaż raz się obróciłem plecami? Powiedz mi.
plecami. Czemu nie? Czemu ty co chwilę krzyczysz spaj?
Bo lubię. No bo jesteś szpiegiem, kurwą.
Ej, ale bez przekleństw. Dzieci będą to oglądać.
No i... Dzieci w przedszkolu gorszych się słów uczą. Kurwa, chciałem ci uleczyć, a ty co? Tak dobro, przyjazną rękę przyjmujesz? Strzelasz do przyjaciela? To się pierdziel. Medykopę mówiłem. Szarżujemy! To był błąd.
W końcu! Ej, pytanie mam, takie ważne.
Tak. Tak.
Do czego służą te kaczuszki
Event płatny. Musisz sobie kupić wielką kaczkę, która liczy ci zebrane kaczki, dzięki czemu będziesz dostał itemy czy coś takiego. Chujowe. <clears throat> Jak można stworzyć płatny event w darmowej grze? No niech mi ktoś to wyjaśni. Tak, podchodź jako scout.
małe? Ej.
Hopla.
Dobra, dawaj, gram. Byle jaką klasą, dawaj. Raz.
Chodź tu.
Zostaję tym, co jestem.
Gdzie jesteś? A.
Co to miało być?
To było specjalnie.
Chwilę.
Kurwa, szkoda!
Na chwilę nie popiszę.
Jaka szkoda, bo ja mam taką fajną klasę. Ale dobra. Pojedynek to pojedynek.
Nie. Zostaw tego żołnierza.
No chodź, chodź, chodź.
Najpierw zaprezentuję moje drwiny.
Nie bawię się z bogatymi!
<laughs>
Bo się czuję biedny.
W piątek kupiłem 2K, musiałem się podpisać.
Mhm. Teraz wiesz, jaki ból czuję? Tak zwany ból dupy.
Przepraszam.
Gdzież ty jest?
Sorry, przytrzymałem się. I co, będziesz tam siedział?
Giń! Giń, bogata gnido! <clears throat> Tak będę kampił, bo jesteś chamem. Potworem, który nie ma serca.
Ty jesteś potworem bez serca.
Wiem.
Skąd wiedziałeś?
Słyszałem kroki. Tup, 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 tup.
What the fuck?
Tup, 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 tup.
Błagam. I nie, ja idę inaczej. Się wkurzyłem już.
Mhm. Idziesz inaczej? To zaraz się uśmiejemy razem.
Nie będę... Nie jestem kamperem, ale...
A ja jestem, bo tak się gra snajperem.
Ty hakerzy, nie wierzę.
Wiem, aimbota włączyłem.
No właśnie.
A, snajper. Widziałem kropkę na dachu. W sensie na dachu od mostu. Na takie rzeczy się zwraca uwagę. To tak się odróżnia dobrych od słabych graczy. Wiesz, że ja już mam 30 kili na tobie?
A ja mam 30 zedów i 6 kili.
No ja mam 8 zgonów, czyli dwa razy sam się zabiłem. Dobrze, jest 30 do 6. Demo Knight, słyszałem. <clears throat>
Po co ja to używałem?
Czyli dobrze słyszałem. To kaj ty jesteś?
Nie, jesteś głuchy.
A, kurwa, wiedziałem. Już nigdy nikogo nie usłyszę. To gdzie jesteś? Ja czekam na ciebie. A kanałami idziesz? Really?
Czemu sobie podgłosiłeś?
Nie podgłośniłem.
Czemu ta woda jest taka głucha?
Bo jesteś głuchoniemy. A, zjebałem.
Yeah, yeah, yeah.
Dobra, najgorsza klasa przeciw jak na jaką mogłem trafić. Ale dobra. <clears throat> Uważaj, bo mój free to play player nadchodzi.
Jest.
Chodź tu. Gdzie jesteś?
Słyszę twoje dźwięki, ale... Dobra, nie będzie.
Kurwo.
Ile ty miałeś
Tyle!
A ty złodziej, ty niedobry chłopcze.
To zawsze działa, Edo. <laughs>
A i tak mam dwie głowy.
Gdzie wraca? Gdzie ty?
Przebierz się.
Gdzie mi uciekasz?
Przebierz się. Przebierz się.
Nie przebieram się.
Wiedziałem.
Zaraz zrobię proba z kstaba, spierdalam. Jestem zjebem. Nie miałem szans jako tako na Demo Knighta. No ciężka sprawa, ale dobra. Teraz prawdziwy free to play player nadchodzi.
Już to widzę. Ja muszę spierdzielać, żeby się uleczyć. A paczka mi nic nie dała.
Boże, czy ty to widzisz? Nie widzisz tego. Ja z takim chujem nie jestem i nie wykorzystuję takich okazji. Dobra!
Miałem prawo.
Ty masz więcej głów, a ja nie. Kto wygra? No zobaczymy.
No zobaczymy.
Czekałem na to.
Ale bez granatnika.
No to nie mam szans.
Mam, używam.
Okej. Teraz mam szansę. Demo Knighta nie pokonasz.
A kolejne życie? Dobra, dawaj papieru też ostatni raz. Jeden raz, jeden. Ale teraz bez jaj.
A, bo ja mam dobrą klasę i dlatego chcesz mnie się pozbyć. Dobra, chodź tu.
Nie widać było.
Nie pokonasz mnie. Kurde, strasznie dużo materiału będzie chyba, bo coś czuję, że długo nagrywamy.
Jest dopiero 25. Po zmianie mapy gramy jeszcze?
Na pewno nie nagrywamy, ale... Na pograć też nie chcę zbytnio. O, scout, co ja zrobię? Szarżuję.
Dobra. Co to ma być? Czemu taką długą szarżę miałeś?
Jak się umie używać szarży... W ogóle dzięki za te 6 głów, które mi dałeś. Nie, 5 mi dałeś. Głosuję na następną mapę, chuj mnie to obchodzi i tak nie będę grał później. Kaczuszki. Mam tylko dwa. O ty kurwo.
Wszedł. Wiesz co? Nienawidzę sterburty.
Mhm. A ja uwielbiam.
No i gdzie jesteś? Kaczuszki. Zaś się snajpera bawić, to łap granata na ryj. Sorry, Demoknajta majnuje, będzie ci ciężko. To było słabe. Co ja tu chciałem osiągnąć w życiu, nie domyślę się. Ale mam zamiar cię zabić.
Znów moja niedona klasa.
To było inteligentne.
Serio, co ja zrobiłem?
Skazałeś siebie na zagładę.
Serio, woda.
Jesteś szalony, mówię ci, znowu zjebałeś, zaraz powiem ci, że jesteś zjebany, powiem ci, jesteś zjebany. Nie, działko ci nie pomoże. O kurwa, chyba że w tym miejscu.
Nie wierzę, nie.
Ja tą postacią gram lepiej niż myślałem. To gdzie jesteś? Czekam na moście. Kaczuszki! Nie! O kurwa. A na żołnierza będzie mi ciężko, spierdalam.
Oj, poczekaj, ja spierdzielam. Wyjdę z wody, okej?
Jasne, widzę, że ktoś tu zjebał.
Nieudany rocket jump.
Mhm.
Dobra wysokość, ale... Wiesz, za 7 sekund.
Mhm.
Jest i koniec
Chodź szybciej. Kurwa! Tak zaplanowane! Okej, teraz to zjebałem. Ja wychodzę, nara. Pierdol się. Komuna będzie dzwoniła ci na wiadomość prywatną. Co ja mogę zrobić? Mogę zrobić coś głupiego. I zabić cię starczy. Też działa! Naprawdę działa. No ale ludzie dochodzą i w ogóle jest zabawnie. W chuj. Mamy 15 sekund, żeby kogoś zabić. Zgadnijcie, kogo zabija. Kto kogo zabije? No kto? No kto? Chodź na most. Szybko. Na most. Na most. Ale już.
rundy.
Chodź tu, ty głupie.
Ale gdzie jesteś?
Na moście.
Gdzie jesteś?
Rusz pizdę. A! Nagła śmierć.
No właśnie.
Wyczerpano limit czasu mapy. Odradza się jest niemożliwe, więc...
No, byle co, byle co wiesz. Bo ja tobie nie...
Dobra, no to... Czemu mnie każdy pyta, co jest z tymi kaczuszkami? Wikipedia nie boli! Już po ślady! O kurwa, jesteś szpiegiem.
Ale nie no.
Jesteś szpiegiem. Ale to było trudne. Tak więc ja wam dziękuję za oglądanie.
Dziękuję.
Mam nadzieję, że się podobało. Dziękuję tobie, pogromco staruszek, że ze mną zagrałeś. Obawiam się, że jest 39 do 9, bo ja dwa razy sam się zabiłem.
Żegnam.
Ja się z wami żegnam. Narka.